Ziomeczki, mamy mega, mega przypał. Dopiero co wbiłem sobie na serwer, patrzę, są chłopaki Bobo, Abra, Elviso, no pewnie, słuchajcie, będzie ostro. I Bobo do mnie przychodzi, mówi, chodź gościu, atakujemy Milionowice. Ja sobie myślę, co? No przecież nienormalny typek, o co w ogóle chodzi? Ja tutaj wbijam, myślę sobie, no gierka jak gierka, a Bobo mówi, dawaj, dawaj, zbieraj się, atakujemy Milionowice. Jest e, Elviso i Abra, musimy ich postraszyć, pokazać im naszą siłę. Ja, jako że słuchajcie, jeszcze udaję, że jestem po stronie Bobo, oczywiście nie mogę mu odmówić, nie mogę mu powiedzieć, łe gościu, no co ty, nie atakujemy, bo on wtedy może znowu ym, jakieś nabrać podejrzenia, sami rozumiecie. Także to będzie, słuchajcie, straszne. Oczywiście Elviso i Abra o tym nie wiedzą, a ja nie mam jak ich uprzedzić, bo już Bobo, słuchajcie, tutaj jest i zbiera itemki. Mi też wyrzucił, słuchajcie, nawet jakieś trzy koks jabłka mi wyrzucił, więc generalnie może być dzisiaj mega, mega, słuchajcie, dziwnie, mega strasznie. Mam nadzieję, że jakoś to, słuchajcie, wyjdzie. No co- coś będę improwizował, żeby jednocześnie nie atakować Milionowic, ale jednocześnie, żeby je atakować, żeby z kolei Bobo się nie zorientował, więc mordeczki, oglądajcie do końca, bo dzisiaj nie mam pojęcia, jak się zakończy ten odcinek. Po prostu to jest straszne, nie wiem, co Bobo wymyślił. Także oglądajcie do końca, subskrybujcie też kanał i lecimy, bo tutaj odcinki są codziennie. Ty, Bobo, gościu, ty na...
Gdzie ty jesteś?
No Bobo, no stary, no musiałem się przygotować.
Ja już tyle na ciebie czekam. Ja już po prostu nie wytrzymam. Chodzę w kółko i normalnie mi za chwilę coś, coś lecimy.
Bobo. Ale stary, ty na pe- naprawdę chcesz ich atakować?
Masz.
Ale dlaczego ty chcesz ich atakować, no?
Po pierwsze, cały obsydian nam zginął.
Jak to, jak to zginął Obsidian? Niby jak to zginął?
No calutki, w tej tajnej bazie, która jest tam, chodź zobaczyć, tam pod wodą cały obsydian.
Co? Co ty gadasz? Okej, wiem, o co chodzi. Ja, ale co myślisz, że oni to ukradli? O kurde.
No a kto inny mógł to ukraść?
O kurde. Ej, to rzeczywiście gałgany, to gałgany, ale to, czy to jest powód, żeby ich atakować?
No, musimy dlatego ich wyjaśnić, więc czym... Poczekaj, nie tyle.
Okej, ale po- poczekaj, dobra, wyrzucę ci, trzymaj, wyrzuciłem ci połowę, czy chcesz jeszcze więcej?
Oddaj. Może być, ale uważaj, bo to są wszystkie.
Dobra. Dobra, okej, rozumiem, ale poczekaj, poczekaj, bo to jest mega ważna sprawa. Czy ty chcesz teraz zacząć wojnę?
No.
Czy to jest początek wojny?
Nie, to nie chodzi o wojnę, tylko chodzi, żeby ich przestraszyć, żeby te gałgany już nie kradły.
A, dobra. A, okej. Okej, dobra, czyli chcesz ich tylko nastraszyć po prostu.
Tak.
Okej, no dobra, to Bobo w takim razie, no idź, idźmy, idźmy, jeżeli taki jest rozkaz Bobo, to, to lecimy ich ogarnąć w takim razie, mam nadzieję, że...
Dobra, musimy to ogarnąć ich.
Nie, nie.
A gdzie są te lamusy?
Wiesz co, ja ich nie widziałem, przecież dopiero co wbiłem, sam dobrze wiesz o tym, więc...
Dobra, musimy tutaj, ja pójdę od tej strony, ty od drugiej.
Dobra, dobra, lecimy. Mordeczki, sami słyszeliście, mamy fart troszeczkę, ponieważ Bobo nie chce zaczynać teraz wojny, on chce jedynie chłopaków postraszyć, bo oczywiście ja ukradłem ten obsydian razem z Elvisem, on tego nie wie, to jest akurat dobre, ale się mega się stresuje, bo naprawdę boję się, że coś tutaj wyjdzie złego i że naprawdę zaraz Elviso zginie, Abra zginie, Milionowice upadną, także będę musiał atakować.
Chłopaki, nie macie szans poddawać się!
Bobo, gdzie ty jesteś? Poczekaj, bo ja cię zgubiłem. O, tutaj jesteś w bazie. Ty ich nie ma w bazie.
No, a gdzie te lamusy są?
Ich nie ma w bazie, oni pewnie są w Milionowicach.
Co ty im psujesz? To dobra, dobra, psuj, psuj, psuj.
No to trzeba rozwalać.
Stary, chodź lecimy do Milionowic. Dawaj, dawaj, oni tam są.
Dobra, to w takim razie podbijamy mm, Milionowice.
Pod, podbijamy już Milionowice, no dobra, w takim razie może być naprawdę, naprawdę ciekawie.
A masz wszystko na pewno, jesteś gotowy?
Yy, wiesz co, mam strzały, mam łuk, mam itemki, tak, mam zbrojkę dobrą, jest dobrze.
Mogę ci dać jeszcze to, więc jak coś to masz i podpalaj.
Okej, dobra, będę, będę wszystko wyburzał, stary, będę wszystko podpa... Nie, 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 ziomeczki, nie będę, nie będę, nie będę, oczywiście, słuchajcie, ja nie będę wybuchał swojego własnego miasta, tak jakby ja dalej jest, chyba jestem prezydentem.
Elegancko, Macioszek.
Ma, mam przynajmniej taką nadzieję, no nieważne, ziomeczki, to naprawdę będzie ciężkie dla mnie wyzwanie. Dobra, Bobo, jesteśmy coraz bliżej, tutaj trzeba uważać na armatę.
No, już ich wyjaśniamy za chwilkę.
Na armatę trzeba uważać, bo sam ją tutaj budowałem przeciwko tobie tak naprawdę, serwisem, wiesz?
To jest armata?
Tak, to jest armata to niebieskie i to jest taka potężna.
A Aberka mi mówił, że to jest jakaś do wełny.
Eee, no widzisz, no widzisz, tak to się... Może oni to jakoś zmodyfikowali, ja tam nie jestem inżynierem w Minecrafcie. Ja się nie znam, ja tego nie robiłem, tylko się patrzyłem, jak ktoś to robił.
Mhm.
Także Bobo!
Nasza armia ich rozwali, no mówię wam, nasza armia,
No co?
Poczekaj, musimy ich wy...
no.
Stary, słyszałem ich, słyszałem ich, gdzieś
Słyszę.
Nasza armia
są.
Eee, przejmujemy
ich rozwali, stary.
Ej, stary, gdzieś oni
Minecrafta,
Zobacz, stary, to.
są?
budujemy zamki, a na
Tam są, przed nami.
One ich zagryzą, zobacz.
słuchawkach Elviso twoja stara.
Haha.
Ej, stary, oni gadają z owcami, Bobo, oni gadają z jakimiś owcami,
<laughs> A dobra, nie? Uhu.
Chodźcie,
strzelamy do nich.
Już na
Trzy, cztery.
byczki, idziemy na łowicę.
serwerze se tu grałem, kie-, wtedy moją mordę Elvisa nie
Trzy, cztery.
Wow!
poznałem. Ty, co się
Atak!
Bum!
dzieje? Co jest grane?
Boom!
Nie!
Poddajcie się, Bobowice!
Nie! Uciekajcie, uciekajcie!
Poddajcie się! To jest atak!
Uciekajcie, byczki!
Ty, co wy
To jest atak!
Nie!
To jest
robicie?
Nie!
Co jest
atak!
Nie!
grane? Ej, wy, pa, ale co, ale co,
Wypad!
To jest
co robi Macioch?
Nie zabijajcie
atak!
Ty,
To jest
owieczek!
ale po...
Skończyło się,
atak!
Nie!
kradniecie wszystko, koniec już z
Wszystko.
Kradniecie
wami!
Ty, ale co?
wszystko!
Ale co kradnie?
Krad...
Ma pan dowód? A ma pan dowód?
Kradniecie
Mam!
Ja nic nie
Ma, ma pan dowód?
wszystko!
Nie ma.
ukradłem.
Skrzynki, poddajcie się!
To jest atak,
Ale ja nic nie
Odpalam armatę!
Elviso!
ukradłem! O czym ty w ogóle...
Armatę odpalam, szybko!
Stój, Aberka, stój!
I co? Ty, ale czego wy chcecie? Co jest, Bobik? O co tobie chodzi?
Czego wy chcecie?
O czym ty mówisz?
O kradzieży
O czym ty mówisz?
Poddajcie
Bobowic,
No ale poczekaj, ale poczekaj, stop!
się!
poddajcie się!
pięć sekund, pięć sekund, stop, stop, stop.
Dobra, Bobo, poczekaj, oni może chcą porozmawiać.
Tak.
Ziom, o jaką kradzież chodzi, to może to wytłumaczymy sobie, co?
Trzymaj tarczę, bo nie, oni są... No mów.
O co?
No to mów, o co chodzi?
No.
O kradzież!
No, ja może będę mówił. Wy ukradliście obsydian Bobo z jego tajnej bazy.
Nie, ej, Bobo świadkiem, że nagrałem odcinek, jak kupiłem obsa od niego.
No, kupiłeś?
A to nie to!
No właśnie, a to nie chodzi o to. Wy ukradliście, wbiliście się do bazy Bobo i ukradliście jego obsydian.
Nie, nie ukradłem żadnego obsydianu, prawda, Elviso?
Pełno skrzynek.
Tak, a wiesz co? Którego odpalamy,
Wiesz co, Bobo?
Ej, stary, denerwują mnie, odpalamy machinę, dawaj.
stary.
Wiesz co, Bobo, mi się wydaje, że oni
Dawaj.
Zostaw to!
kłamią. O, mi się wydaje, że oni mogą kłamać, także trzeba ich wyjaśnić.
Szybko se... Co?
Eee, ziom, coś zepsułeś.
Oj.
O, coś wam nie wyszło, lamuski.
Ha,
Ej, ale proszę,
Hu, hu.
lamusy!
Oj.
co jest grane? A ty, Macioch, z
Nie wiem, stary.
Ale
Milionowic nie jesteś przypadkiem?
Abera.
lamusy!
Abera, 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 poczekaj, gdzie ty jesteś? Mord...
To jest grane, co się dzieje niby?
Ej, stary, wbijam na serwer, wbijam na serwer, a Bobo do mnie mówi, że ukradliście jego obsydian, a tak naprawdę to ja z, El to ja z Elviso zabraliśmy jego obsydian, żeby on go nie miał, ale nie, nie o to chodzi, stary.
No what the fuck, stary, no. Nie ukradłem.
Rzecz w tym, że on powiedział...
Ty, Elviso, co ty robisz?
Elviso, co ty robisz?
What the fuck, co za
Łoj!
Co?
idiota.
Elviso, ty po... A, Abra, to, to posłuchaj mnie.
Zepsuło się!
On powiedział, że atakują, atakujemy Milionowice teraz.
No. A dlaczego, co, to jest początek wojny?
On tak...
What the...
Ale nie, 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 właśnie to jest kluczowe.
Co?
On powiedział, że on...
Maciuch, ty to odwalasz, stary.
Poczekajcie.
Stary, on mówi, że atakuje Milionowice, to jest początek wojny.
Shift, shift, shift.
To jest początek wojny.
Słuchaj, nie, on powiedział, że chce was tylko nastraszyć za tą kradzież, bo on myśli, że to wy
Ja nie
Stary, powaliło was.
ukradliście.
ukradłem nic.
Ale stary, ja wiem, że ty nie ukradłeś, to jest nieważne. Dobrze, że Bobo tak myśli, dobrze, że Bobo jeszcze mnie nie zdemaskował. W każdym razie on do mnie mówi, ty gościu, lecimy na Milionowice, atakujemy, musimy im pokazać naszą siłę, lecimy ich zastraszyć.
No i co? Przejmie i rozwali to?
Stary.
Stary, ja nie wiem, o co chodzi, ale muszę grać na razie jego rolę, wiesz, o co chodzi. Muszę być na razie po jego stronie.
Okej, no a dobra.
Ale on ma dziesięć koksów, przecież albo i więcej, nie
Stary, no,
Abra, łap.
mamy szans.
ja mam trzydzieści jeden, on ma trzydzieści jeden koksów. W ekwu, tak, w koksów, na serio.
Koksów? No to daj jakiegoś koksa.
Stary, ja, ja wam dam, trzymajcie, trzymajcie, weźcie to.
Daj nam.
Ja was nie będę atakował, tylko troszkę, więc, ym, więc yy, po prostu, no sorry, ale jestem tutaj po stronie Bobo, jakby co, uprzedzam was, uprzedzam was, dobra, dobra.
Dzięki. Nie no, ale tak was powaliło. Okej.
Yy, Bobo, gdzie ty jesteś? Bobo?
Tutaj na lodowcu!
Abra, łap.
Bobo!
Abra, łap szybko, pocki.
Okej, dobra, to w takim razie Bobo, oni tu mnie atakują, pomocy!
Nie ma was.
No niech strzelają teraz we mnie!
Pomocy,
Ej, nie, co?
Jesteście.
pomocy!
Nie strzelaj w to pod żadnym pozorem, Elviso.
O stary.
Ja idę go wyja... No co jest? Ej, on mi zabiera
No
To.
tyle...
strzelajcie, lamusy, nie macie szans!
Nie strzelamy w to.
Wow, co tu się dzieje?
No właśnie.
Bo, Bobo, co ty tu zrobiłeś?
Co ty zrobiłeś?
Nie!
Nie, błagam, nie!
Nie, bo podpalił!
Co oni zrobili?
Nie!
Wow!
Nie!
Dobrze, Bobo!
Coś ty robisz, Bobo, co
Dobrze,
To
to ma być?
rozwalona chata.
nie ja strzeliłem!
Nie, rozwalam cię, rozwalam cię, lamusie,
Nie ma go.
Zostaw Bobo, zostaw Bobo.
rozwalam cię.
Nie, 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 Aberka odejdź.
Rozwalam was, klepię was, klepię was, lamusy.
Dawaj tego aberkę
O kurde,
Aberka odejdź.
lamusa!
o kurde.
Elviso, nie zbliżaj się nawet, to jest atak, słuchajcie, poddajcie się lepiej.
Klepiemy was, klepiemy was, klepiemy was.
Ty, ale wypadł z Milionowic, nie masz w ogóle
Poddajesz się!
Ty wypadaj
tutaj wstępu, Bobo.
Podda...
Czy ty rozpoczynasz tym, rozpoczynasz tym
stąd, to już nie będą
Wypad!
wojnę?
milionowice.
Wypad!
Rozpoczynasz, no i jesteś klepany, typie.
Nie macie.
Przejmujemy Milionowice!
Za to, co wszystko ukradłeś, to po prostu koniec.
No chyba ty. Po tobie jest.
Dobra, piję Strange'a i cię nie ma, gnoju, tyle
Nie, nie,
Dobra, po nim.
Dobra,
ci powiem.
nie!
uciekam.
Nie macie szans!
A.
Ty, ten sledge to jest mój, bo ja to kupiłem od
Pomagam ci!
Strange dwójeczka,
was.
Haha, koksa sobie jem.
jedziemy z Bobiksonem, cyk.
A ja... Ej, o, Bobo, oni mają koksy, uważaj! Oni mają
Cyk,
Haha.
koksy!
cyk, Strange jedziemy, cyk
Nie
Co tu się
i
macie, podajcie.
dzieje?
Ja też mam
cyk.
Mordy, co tu się wyprawia?
stręża i cyk, jedziemy z tobą.
To jest chora sytuacja.
Hehe.
Okej, dobra, Bobo, oni są silni, oni mają koksy, trzeba uważać na nich.
Ale spoko, my damy radę.
Ale my też mamy cały stack koksów, klepiemy
Jasne.
Mam
Ej, ziom, mało
ich,
trzy
H P, mało H P,
klepiemy ich.
sety przy sobie.
mało H P, uważaj. Uważaj.
Aha, klepiemy was, lamuski.
Szybko, stary, palimy ich, stary, palimy ich.
No dobra, poddajcie się już.
Stary, uważaj. Poddajcie się, nie macie szans i tak, chłopaki, no co wy?
Jasne, po tobie, po tobie jest.
<laughs> Dobrze, Bobo.
Ty, ty, ale ty, ty nie przesadzasz, nie to plodowca, bo naprawdę pójdę do Bobowic i się z tobą policzę.
Nie to plodowca, właśnie, słuchajcie, ja to...
Ale to nie ja przecież, to
Mam się z tobą policzyć.
Ja to zgaszę może, słuchajcie, bo to się jeszcze stopi.
Elviso.
Wyjaśnimy was.
O kurde. Co ty, Elviso, nie masz szans i tak, poddaj się, smarkaczu jeden.
Twoja stara.
Co? <laughs> Ej, nie no
<laughs> Twoja
<laughs>
dobra, teraz to masz taki przypał, stary, teraz, Elviso, to jesteś tak łamany,
stara.
Tak. No podejdź, stary, no podejdź, no podejdź, no podchodź.
będziesz tak bity, będziesz tak bity, stary, będziesz tak łamany, po prostu w
Dawaj tego
No
bramie będziesz
Maciocha,
właśnie widzimy.
łamany.
klepiemy go, on nas zdradza, stary, on nie jest milionowy.
Nie, nie, Bobo, atakują mnie, pomocy,
Tak, dawaj, zdrajca.
Klepiemy go,
Bobo,
Szybko, już ci
klepujemy go.
Bobo, pomocy,
pomagam.
Marionetka!
pomocy.
Wypad!
Chłopaki, no co wy robicie, chłopaki?
Marionetka, marionetka.
Netka! Marionetka!
Chłopaki, no co wy?
Sami jesteście marionetki.
Właśnie, wy nie macie szans z nami.
Tak?
Nie, no Bobu, naprawdę, serio, wypadł z tych Bobowic,
Bobo, Bobo! Wydaje mi się,
Wypadł.
Milionowic, wypadł stąd, no.
powinniśmy przejąć budynek.
Bobowic, dobrze mówisz.
Bobo,
Wypad,
Wypadł stąd,
wy...
wypad.
naprawdę, nikt cię tutaj o zdanie nie pyta i ty co, wchodzisz i myślisz, że sobie będziesz nas atakować tak po
Pierdziel.
Bobo,
prostu?
Nie,
odwrót!
Jeszcze z Maciochem, a Macioch jest pre-, a Macioch jeszcze w dodatku z
ja nie myślę, ja to lubię.
Chociaż to zdrajca.
Milionowic, no to są jakieś jaja po prostu, no.
Ło, Bobo, odwrót, powinniśmy przejąć jakąś, jakąś fortyfikację, jakiś budynek.
Odwrót? Dobra, jak nie dajesz rady, to odwrót. Patrz, co tu się dzieje.
Nie, nie. Wiesz co, wydaje mi się, że powinniśmy po prostu zająć jakąś pozycję obronną w centrum tego miasta i wtedy będzie łatwiej nam się bronić i ich wykończyć.
Dobra,
Żadnego centrum nie będzie,
Nie ma
mów gdzie.
Dawaj.
wypadł stąd, nikt was tu nie zapraszał.
centrum.
Dawaj, Bobo, za mną. Ja znam to miasto bardzo dobrze, jestem w końcu jego
Wypadł stąd.
Dawaj, Elvis, dawaj, musimy ich wyrzucić, wyrzucamy ich stąd.
prezydentem. <laughs> O kurde, mordeczki, jest naprawdę niebezpiecznie. Chłopaki zachowują się tak, jakbym ja naprawdę ich zdradził i mam nadzieję, że, że oni tylko grają sobie.
Co ty mówisz?
Nie, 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 ja tylko szukam dobrego miejsca, wiesz, Bobo? Ja tylko szukam dobrego miejsca, ziomeczki.
Okej.
Bobo na razie jest okej, słuchajcie, tylko muszę naprawdę uważać i też nie wiem, jak to zrobić. Dobra, wbijemy się do wieżowca Elviso i, i będziemy z góry atakować. Chodź, chodź. To jest mega dobra pozycja, oni na pewno tutaj przyjdą, żeby nas wykurzyć.
Dobra, idę.
Wiesz? Patrz, wbijemy się tutaj. Okej, i tutaj możemy ich atakować na luzaczku.
No i jesteś klepany, no
Sam jesteś
Co ty robisz?
Bobikson, tyle ci powiem.
klepany.
Co wy robicie w wieżowcowej Agentixa, co?
Co ty robisz, Abera?
Wypadł stąd.
Co ty tutaj?
Ej, to jest mój wieżowiec, Abra.
Wynocha! Wynocha mi stąd.
Klep go, klep go, stary, oni się, oni, oni się klepią w twoim ten, w Agentixa wieżowcu.
Dobra, klepiesz. To jest mój wieżowiec, byku.
To jest Agentixa wieżowiec.
Co wy tu robicie, chłopaki? Co wy tu robicie? No, ej, no chłopaki, pogięło was?
Nie macie.
Klepiemy go, klepiemy go,
Łamany jesteś.
Przecież tu nie ma Bobo, no po, po, posrało was, chłopaki, nie
klepiemy go, łamany jesteś.
Twój
Ty, a gdzie,
ma tu Bobo!
stary.
ty, gdzie jest Bobo? Gdzie jest Bobo?
Jest Bobo.
Jesteście nienormalni jacyś. Ej, no co wy robicie? Ziomki, on jest na górze. Halo, halo, ej, słuchajcie, oni mnie, mnie
Co jest grane? Elviso, chodź.
Nie
Ej, zabiję
zostawili.
macie szans.
Maciecha.
Zostawili mnie. Ej, co tu się wyprawia? Tu jest jakiś zombiak w ogóle. Dobra, Bobo, Bobo, jestem razem z tobą.
Szybko.
Na samą górę płyniemy.
Dobra!
BOOM!
Boom.
ATAK!
Lecimy z tobą,
Dawaj.
ATAK!
Taki kozak jesteś, co?
lecimy z typem, lecimy, jazdunia,
Nie macie,
ATAK, słuchajcie. Co Elviso, jesteś
jazdunia.
frajerze, nie macie.
taką pałą, to zaraz zobaczysz, tak.
Tak? Tak?
Nie, stary, nie rób tego!
Co to za ty, co?
Przecież my płyniemy,
O kurde,
Po was, po was.
stary!
o kurde.
Wait.
Stary, chcesz, żeby to wybuchło wszystko?
Ty, ucieka Smark, Smark ma mało życia, dawaj go,
O kurde. Dobra, dobra, poczekajcie,
No,
dawaj go, dawaj go.
poczekajcie, ziomeczki.
dawaj szybko, stary, dawaj.
Ziomeczki, poczekajcie. Eee, chcecie go gonić cały czas? Abera, Abera, poczekajcie, poczekajcie.
No a co? No ja chcę go rozwalić. Przecież on rozwali całe milionowice, ziom.
Poczekajcie, shift, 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 obgadajmy to, słuchajcie. Mi się wydaje, że Bobo nie odpuści, naprawdę, słuchajcie, ciężko będzie wam go zabić. On ma taką zbroję, że sobie nie wyobrażacie. Więc ja nie wiem, słuchajcie, czy niedobrze byłoby udać, że Bobo wygrał.
W sumie.
No ale to co, my mamy uciec i po prostu on to rozwali?
No nie, nie, nie wiem, stary, ja tylko tak głośno myślę, no stary, naprawdę, Bobo nie, nie zabijecie, nie pokonacie go teraz, nie ma szansy takiej nawet.
Kurde, ale już teraz? Przecież on zobaczy, że jesteśmy mięczaki.
Stary, no nie. Wiesz co, stary, dobra, to poklepmy go jeszcze trochę, znaczy wy go poklepcie, ale nie klepcie mnie i wtedy taktyczny odwrót.
Ty, Lamus, gdzie ty jesteś, co?
Taktyczny odwrót. Dobra, ziomeczki, tak mi się wydaje, że to będzie dobra propozycja.
Ty, tu był jakiś T N T, on to stary rozwalił nam wieżowiec, stary.
Lecimy. Naprawdę, co tu się dzieje? I to jest jakaś posrana sytuacja.
Wieżowiec rozwalił.
Ty, gdzie on jest?
Nie
Ej.
On jest na...
macie szans, poddajcie się.
Co?
Na moim sklepie.
On jest tam, na twoim sklepie, Steve. Ej, on zrobił sobie...
Stary, on jest...
Nie strzel w tego T N T, stary, on tam się podbudował T N T, rozumiesz to?
Jezu, ale frajer.
Ej, chłopaki, zrzucę was teraz, co wy na to?
No strzelajcie we mnie.
<laughs> Ej, co tu się stało? Co tu się stało?
Stary, nie możemy w niego strzelać, patrz! Nie możemy w niego strzelać.
Nie strzelajcie, nie strzelajcie.
Co my
Bobo, jestem
No
mam teraz zrobić?
uwięziony tutaj!
strzelajcie we mnie.
Bobo, pomocy!
Nie, stary. Podchodzimy do niego, podchodzimy do niego.
What? Co wy robicie?
Ja skaczę.
Co wy robicie? O kurde, słuchajcie. Ej, co tu się w ogóle dzieje? Dlaczego chłopaki tak to, słuchajcie, ogarnęli? Bobo ucieka, chłopaki uciekają, wszyscy mnie zostawiają, a co jeżeli ja, słuchajcie, tam zadam? Nie, ja se schodzę winą, słuchajcie, nie ma opcji. Elo.
Ty, e, wracaj tu, Bobo, wracaj tutaj i
Jak...
Wracaj tu.
walcz jak chłopan, jak frajer, no.
O, jak oni się drą. Jak oni się drą, słuchajcie.
Ha, sam jesteś flyer.
Oni mnie wykluczyli z tej walki w ogóle, jakaś masakra. Dobra, słuchajcie, nawet dobrze.
No chodźcie tutaj do mnie.
Bo nie muszę atakować teraz chłopaków, to jest nawet dobre. Okej, szybko, szybko lecimy do nich.
Takie macie miasto, że nawet bez mulu, haha.
Haha, lamusy, co?
Ha, ha, ha.
Lamusy nie mają muru.
Lamusy najgorsze.
<laughs> Haha. Dobra, patrz, Bobo, pomogę ci.
<laughs>
Będę atakował Abrę Pałę.
Dawaj ich.
Abra to lamus. Abra to lamus.
Ha, pomagam ci z Abelką.
No co ty, Abera, mnie strzelasz? No co ty wyprawiasz?
No bo ty mnie atakujesz, człowieku, no co jest?
A co, mam cię nie atakować?
No Bobo atakuje, on ma przewagę wysokości, nie możemy nawet do niego podejść.
Ale stary, no nie mogę się zdradzić, no pogięło cię totalnie.
Elviso, dawaj go, odciągam uwagę.
Ja idę do Bobo.
No nie!
Ja idę do Bobo. Bobo, dołączam do ciebie, uważaj, to ja.
Ha, nie macie szans. Chodź tu, Maciosek, szybko.
Jak, jak to się dobudować? O kurde, co wy zrobiliście? Nie strzelajcie do mnie, lamusy głupie, słuchajcie. Oni nie ogarniają to tak.
To jest super przewaga wysokości w tym miejscu.
Bum! Bum. Dobra, dobra, teraz to już totalnie nie mają szans.
Patrz, co teraz zrobię, patrz.
Haha.
Nie!
Haha,
Stój!
Nie, patrz teraz.
totalnie nie mają szans. A się pos...
T N T frajerze!
Nie strzelaj, Elvis, nie strzelaj, nie strzelaj, bo to wysadzisz. Nie strzelaj.
Poskładają się teraz,
No
Po
stary, patrz.
Chodź,
patrzcie, no strzelajcie,
twoim mieście jest już.
poczekamy, zobaczymy, co zrobią.
lamusy.
Patrz, chodź, Elviso.
Patrz, jeszcze więcej T N T, stary, mur zrobimy, patrz jaki robimy mur
<laughs>
Stary, stary.
teraz fajny.
Patrz, chodź tutaj, chodź.
Wiem do sklepu, stary, wiem do sklepu.
Do sklepu dawaj.
Bum, bum. O, stary, teraz nie mają totalnie szans z nami. Gdzie oni uciekli?
Lamusy. Dobra, chodź szybko, mam pomysł.
Ej, ej, oni się wycofali, Bobo.
Mam pomysł, chodź szybko.
Patrz, jak ich pocisnęliśmy, oni się wycofali.
Chodź szybko, szybko.
Dobra, dobra, lecę, lecę za tobą w takim razie. Okej, okej, na, na szybkości jest totalnej. Dobra, słuchajcie, ja jeszcze mam dużo życia. Bobo, gdzie biegniesz? Bobo, gdzie?
Szybko chodź za mną i nie myśl.
Dobra, dobra, biegnę, ale poczekaj, bo musimy uważać na nich.
No, musimy szybko teraz jakieś miejsce wysokie i później...
Ło. Aha.
Poczekaj, biegną te lamusy, szybko uciekaj!
Nie, biegną, uwaga! Dobra, u-, uciekamy, uciekamy.
Jakieś wysokie miejsce.
Tak, tak, musimy zająć jakiś, jakiś budynek, żeby od góry.
Co może być wysokiego?
Ten, bud-, ten sklep nawet Elvisa, wiesz, tam chyba można wejść na samą górę. Tak mi się wydaje.
Sklep, dobra.
Tutaj ten biały. To był sklep Elvisa, potem chyba był sklep Abry, nieważne, nieważne.
Mhm.
To można się wbić.
Nie ma was, frajerzy.
Okej.
Ciebie nie ma.
Wy, was.
Dobra, Elviso coś tam szczeka, Elviso to jest taka, wiecie, lamusek i tyle.
<laughs>
Bobo to jest prawdziwy kozak.
Dawaj na dach, szybko.
Wychowany jesteś, nie macie.
Dobra, na dach, na dach się budujemy teraz. Jak tutaj...
A,
Wow!
Wow!
rozwalamy
O
Ha, ha, ha.
się, lamusie,
nie, oni dogonili nas!
Ha, ha.
jazdunia z tobą, typie. Jesteś łamany, tyle kłęganka berki cię dopadnie.
Sam jesteś łamany.
Naprawdę, popełniłeś błąd. Wiesz, że my się wbijemy do Bobowic.
Aha!
Wbijemy się do Bobowic i zrobimy odsiecz.
Nie wbijesz się i przegrasz tą walkę w Milionowicach.
Typie, no przecież ty jesteś bez szans.
Aberka, nie masz szans, uciekaj stąd, Aberka.
Nie macie.
Nie masz szans.
Dobra.
Dobra,
O kurde, o
Bobo,
wyjaśniamy ich już, dawaj.
kurde.
Bobo, te, teraz można odpalić już, nie ma co się w ogóle, wiesz, jakby starać, żeby oni przeżyli, po prostu ich pociśniemy i tyle w takim
No, koniec. Już ich wyjaśniamy.
Ej, stary, mało H P, mało H P.
razie.
Stary.
Pociśniemy ich, gdzie oni są?
Elviso, pomóż, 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 pomóż.
Panie.
Chodź, Elviso, pało jedna.
Stary, stary. O, twój stary, no, no.
Wy nie macie pojęcia, jakie my mamy itemy nawet, stary.
Oni, stary, przez te swoje tarcze nie dostają obrażeń w ogóle.
Zginiesz w męczarniach.
Co jest?
Elviso się fokusuje na mnie, to niesprawiedliwe.
<laughs>
Dobrze ci tak.
Szybko, dawaj ich.
O nie, niechcący uderzyłem Bobo. <laughs> Dobra, ej, no chłopaki, nie macie szans. O, zróbcie odwrót po prostu i tyle.
Nie ma was, Bobowiczanie.
Bo po prostu...
<laughs>
Jak mamy zrobić odwrót?
Nasze miasto.
Nie odpuścimy milionów.
Dawaj, czy musimy, El Maciosek, musimy chociaż jednego
Stary, mało H P, mało H P, mało... Odwrót, odwrót, odwrót,
Czekaj.
wyjaśnić do zera.
odwrót, odwrót.
Patrz, Abra już ucieka, gonimy Aberkę.
Szybko go.
Gonimy Aberkę, gonimy Aberkę.
Serduszka!
Slowness dla nich, slowness dla nich.
Trzy serduszka!
Szybko, Abra, uciekaj, Abra, uciekaj.
Elviso, pomocy, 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 pomocy,
Ja się cały czas
Ratuję cię.
pomocy.
palę. Elviso, słuchajcie, używa łuku chyba z flame'em. To nie jest dobre, to nie jest dobre.
O kurde. O kurde.
Bobo, gonimy Aberkę.
Szybko, jestem tuż za tobą.
Abra, szybko żyjesz, Abra.
Nawet go nie ma, nawet go nie ma tutaj.
Dobra, dobra, dawaj, lecimy, lecimy, lecimy. Co?
Szybko.
Co nie ma? Ej, no chłopaki, no pogięło was.
Go tu nawet nie ma.
Nie ma Bobo, gdzie on jest? Atak!
A ta...
Atak! Na Aberkę! Na Aberkę trzeba atakować go. On ma mało życia, on ma mało życia. Pixon, dobra, dobra, ciśniemy w lamusa.
Dobra, koks zjedzony, to was
Ciśniemy, o kurde.
Ciśniemy z nimi.
nie ma, jazda.
Ej, słuchajcie, co to jest za walka w ogóle?
Aha.
Co tu się wyprawia? Ej, jeszcze zombiak atakuje, pająk atakuje, co tu się dzieje?
Utopiec jaki.
Po czyjej wy stronie jesteście, no? Okej, dobra, Aberka ma mało życia.
Ej, we dwóch atakują na mnie.
Tak, tak, ja już pomagam. Aberka ma mało życia, tutaj się trzeba fokusować. A ta pała...
Nie macie.
Aha, rozwalamy Bobiksona,
Ta pała...
Nie bij
Dawaj ich
Sroiksona.
mnie, Abra.
szybko.
Pała Elvis nawet się bić nie umie.
Dawajcie. Nie, nie Elvisa, Bobo atakujemy.
Elvisa bił, co za lamus.
<laughs>
Dobra, pal gumę,
To nie jest śmieszne.
LOL.
Bobikson.
Ej, on przez chwilę bił Elvisa, mówię, że to Bobo.
Nie śmiejcie się.
<laughs> Widzisz, widzisz, Bobo, to są takie mięczaki.
Ło, już
Hełm mi padł, stary.
Hełm
hełmu nie mają.
Ziom, hełm, hełm, ale...
upadł, lecimy, lecimy dalej, Bobo, lecimy dalej.
Lecimy z nim.
Ej, stary, mamy przypał.
Szybko.
Tobie buty padły, stary.
Stary, widzisz, są już
Jezu.
Mamy przypał fest.
blisko, są już blisko śmierci.
Jezu.
Jest dobrze.
Szybko, dawaj go.
Jest już dobrze.
O kurde, o kurde, kolejny koks.
Jezu, mój hełm. Jezu. Szybko.
Stary, no my nie mamy szans, no bo ma za dobre itemy, co
Co kolejny koks?
Dawaj ich.
jest?
Nie ma stary szans.
Pixon, dobra, słuchajcie, elo, elo, ej, Bobo, patrz, Elvis nie ma
Stary, uciekamy chyba.
O,
hełmu.
Stary, nie mam, nie ma, stary, spodnie, nic nie mam, nic nie mam,
buciki, jest, lata, dawaj szybko.
Gonimy ich, gonimy
ziom, pomocy!
Nie, nie.
ich, tak, tak, to jest to.
Stary, pomocy!
Gdzie Elviso,
Nie
Szybko.
Bobo, uderzasz?
macie.
Pal gumę, lamusie. Pal gumę, stary, nie masz, nie masz
Nie macie.
Nie!
opcji do Bobo nawet podejścia.
Nie! Nie, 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 stary, pomocy!
Szybko za Abelką, szybko.
Szybko, stary, szybko.
O kurde, o kurde, ziom, pomocy! Wow! Wow! Dobra, uciekam, stary, ja stąd wieję, ja stąd wieję.
Co tu się dzieje? Słuchajcie, Elviso nawet nie potrafi mnie uderzyć. Elviso, ty jesteś lamusem, gdzie oni uciekli? Gdzie oni uciekli? O kurde, słuchajcie, zostałem sam z Elviso. Yy, a Bobo i Abra mi, słuchajcie, gdzieś uciekli. O kurczę, słuchajcie, to nie jest dobre. Ty, Elviso, sojusz, sojusz na chwilę. So, sojusz, Elviso, bo my jesteśmy ziomkami, stary.
Okej, dobra.
Dlaczego ty mnie atakujesz cały czas? To jest dziwne.
No nie wiem, stary, ale to jest taka wojna właściwie.
Stary, ej, gdzie oni zniknęli? Szybko musimy, stary, ich odnaleźć.
Nie wiem, stary.
Oni gdzieś się zgubili totalnie. Ja, ja, ja się zająłem tobą i nie wiem, stary, gdzie oni teraz są.
Okej.
Stary, no... O, jest Aberka!
Dobra, jestem, jestem.
Jest...
O!
Gdzie jest Bobo?
Ej, słuchajcie, jestem totalnie rozwalony, nie mam pojęcia, on mnie gonił, ale uciekłem przed nim.
Stary, gdzie jest... Stary, gdzie jest Bobo?
Co on ma za itemy?
No, mówiłem wam, ej, ostrzegałem was, że go nie pokonacie.
Stary.
Ej, nie ma opcji, stary, ale my musimy zrobić odwet na Bobowicach.
Słuchaj, słuchajcie, ja już, ma, ja już mam bardzo mało zbroi, także słuchajcie, naprawdę lepiej to kończyć, bo mnie jeszcze zabijecie. Elviso to jest pała i nawet jak nikt nie patrzy, to on mnie atakuje.
Tak.
No ty lamusie głupi zrogowaciały, no co ty
<laughs> Elviso
To.
wyprawiasz, no?
pała. Ale nie kłóćcie się. No to
Okej.
Słuchajcie, dobra, wiecie co?
stary, co my mamy robić? Uciekamy wobec tego do naszej obsydianowej bazy.
Wiesz co, stary, no nie wiem, czy obsydianowa baza to jest akurat dobry pomysł, ale no ale chyba lepszy niż żaden. Ważne jest to, żeby Bobo na chwilę pomyślał, że jest mocny, bo on chce was tylko zastraszyć, także słuchajcie, trzeba odnaleźć Bobo, gdzieś tutaj na pewno się, słuchajcie, kręci i po prostu musicie udać, tylko udać, że po prostu się wycofujecie. Kumacie temat?
Okej.
No dobra, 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 dobra.
Dobra, tylko nie wiem, gdzie jest ten Bobo, słuchajcie.
Dobra, jasno, Bobo.
Nie mam pojęcia, on był gdzieś tutaj, stary, dokładnie tutaj latał, wiesz, bo...
Ej, ja też nie wiem, także słuchajcie...
Jest, widzę go, biegnie tutaj.
Lamusy!
Lamusy!
Nie!
Klepiemy ich, klepiemy ich!
Szybko, dawaj go!
Dobra, uciekamy, Elviso, uciekamy,
Aberka już nie ma...
Uciekamy,
Oni się
Elviso.
uciekamy, stary.
wycofują!
Szybko, Abelkę dawaj!
Odwet.
Oni się wycofują!
Odwet zrobimy, ale teraz uciekamy.
Okej, okay, Jeszcze creeper tutaj wybuchł, no o lipa.
Ha!
Gonimy ich, gonimy ich w takim razie, trzeba ich wykurzyć.
No, musimy ich odgonić i ogarnąć.
Ale, Bobo, widzisz, jak dobrze nam to wyszło? Ej, twój plan był...
Elegancko. I już oni przestaną kraść Bobowic.
<laughs> Hahaha, tak.
Nikt nie weźmie już obsydianu.
Już nikt...
O, co ty robisz? Chłopie, uciekaj!
Wow, uwaga! Uwaga, uwaga, uwaga!
Całe tygodnie kopałem ten obsydian, a oni to zniszczyli i zablali.
O kurczę, ej, rozwalili cały most. Rozwalili cały most, chyba musimy w takim razie do nich...
No ale to oni rozwalili, nie my.
Tak, ale musimy się do nich przedostać, musimy ich wykurzyć.
Szybko, musimy.
Musimy ich szybko wykurzyć, ale twój plan sprawdził się idealnie tak naprawdę.
Tak, już przestaną nas atakować.
Tak, teraz będą się bali. O nie, Bobo, oj nie.
Patrz, tam też podpalają.
O nie, Bobo, to ty chyba podpaliłeś. O kurde, o kurde, Bobo to akurat podpalił, widziałem, to, to, to nie jest dobre, słuchajcie, ja, ja tutaj postaram się chłopaków znaleźć, bo widziałem, że biegli w tę stronę.
Nie wiem. <laughs>
Teraz gdzie oni są, słuchajcie, gdzie oni są? Ej, no naprawdę oni gdzieś zwiali, słuchajcie. Ja w ogóle też już zbrojki nie mam, mam totalnie na wykończeniu. Ej, oni się gdzieś zgubili, słuchajcie. Czy ja naprawdę ich znowu zgubiłem?
Szybko na górę samą.
Na górę są, dobra, słuchajcie. Słyszałem Bobo, który mnie wołał. Okej, widzę wszystkich. I co?
Jezu!
Co Elviso lamusie?
Jezu, nie!
Dawaj go.
Gonimy go!
Nie, stójcie!
Gonimy go! Co uciekasz tak?
Stójcie, poddaję się, stójcie!
<laughs> Haha, wa wariaci.
A, to się poddaj, odwróć się i wyrzuć miecz.
Pogadajmy! Pogadajmy, okej.
Elviso, pogadamy.
Stójcie, poczekajcie.
Wyrzuć miecz.
Okej, ale nie, nie bij mnie.
Aberka!
Wyrzuć miecz.
Ale nie bij mnie.
Wyrzuć miecz.
Okej, ale nie bij mnie.
Wyrzuć miecz.
Dobra, okej. Nie, bo nie bijesz, nie, bo nie bijesz, nie ma szans.
No to miecz wyrzuć.
Elviso,
Ta, jasne.
Co ty, co on
zatrzymaj się.
Jasne.
robi?
Elviso...
Uciekaj, stary!
Elviso, zatrzymaj się i wyrzuć miecz.
Jezus, nie, nie poddam się, nie
Odwrót, odwrót, słuchajcie.
No.
poddam się, nie mogę.
Wzięli nas w kleszcze, oni się cały czas nie poddają.
Dobra, Aberkę, już wyjaśniamy, chodź do niego.
Dobra, tu jest Aberka. Dobra, Aberkę pociśniemy bez problemiku raczej. Tak mi się wydaje, bo on ma słabą zbroję.
Już ucieka.
<laughs> Haha, już ucieka Aberka.
<laughs>
Ej, wiesz co, poczekaj, poczekaj. Rozdzieliliśmy ich.
No.
Tutaj jest Elviso. Tu jest Elviso. Okej, możemy się postarać teraz chyba nim zainteresować, wiesz co?
Tu Lego.
Tutaj jest Elviso, bardzo blisko.
Poczekaj, chodź pobie... Elvisa.
Da, da, tak, dawaj na Elvisa, dawaj na Elvisa.
Złodzieje!
Elviso, poczekaj, stary. Stary, co tu się wyprawia?
Okej, stój, okej, ale on mnie stary bije.
Wy, wy, ale wy mieliście zrobić odwrót tak.
Gościu, ja umieram, daj koksy, nie,
Mieliście odwrót.
Ręce do
nie mam już koksów.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
góry, poddaj
Okej,
Mieliście odwrót
się!
dziękuję.
taktyczny zrobić.
Poddaję się, poddaję się, poddaję się.
Do góry, ręce do góry.
Ręce do góry!
Okej!
Okej, Bobo, on się poddaje, on się poddaje.
Ło!
What? O kurde, o kurde.
Wyjaśniony!
O, ej, ziomeczki, tego to akurat się nie spodziewałem.
Szybko zbieraj dobre itemy i uciekamy.
Dobra, dobra, zbieramy to, ale chcesz jeszcze Aberkę kończyć w ten sposób?
No, musimy.
Dobra, okej.
Słuchaj, oni zabrali mi trzy pełne skrzynki obsa. Wiesz, ile to jest?
No to jest, domyślam się, że bardzo dużo, Bobo, ja jestem potwór...
To jest kopanie po prostu, ja to kopałem cały tydzień, jak nie więcej.
Co tu się stało? O kurde.
I po prostu to tak nie może być.
Dobra, ale wiesz co mi się wydaje? Ja już mam totalnie...
Tam jest Aberka, u góry, chodź go szybko.
Ja mam na wyczerpaniu zbroję, wiesz co, mnie też zaraz mogą zabić.
To ja ci dam, masz, chodź szybko, masz.
Oj, atakujecie! Atakujecie!
Bierz szybko tą zbroję, rzuciłem ci.
Dobra. Pykson, okej, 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 zgarnąłem to.
Ale zbieraj tamtą, to naprawimy.
Dobra, okej, zgarniam to. O kurczę, słuchajcie, dobra, yy, czyli tak, wyrzucam sobie to, zakładam sobie to, wyrzucam to, zakładam to. I można dalej walczyć, okej, lecimy. I gdzie jest Aberka?
Szybko za dole!
Dobra, widzę go, widzę go, o kurde, dobra, słuchajcie. Aberka, zatrzymaj się! Elviso, twój sojusznik już nie żyje.
Nie.
I ciebie czeka to samo, chyba że się poddasz.
A, frajerzy.
Poddaj się!
Co? Co, frajerzy? Gościu, nie masz szans z nami, prawda, Bobo?
Tak.
Hahaha.
A, frajerzy.
Ej, no serio, ale patrz jak ucieka.
On za szybki jest.
Patrz, mówił, że niby taki kozaczek, że nie ucieknie z Milionowic.
Dobra, chodź, wysadzimy cały lodowiec.
Ej, dobra, chodź, rzeczywiście to jest dobry pomysł.
A Belka, jak się nie zatrzymasz, wysadzamy cały lodowiec.
Pal gumę, frajerze.
Trzy, dwa, jeden, chodź.
Dobra, Bobo, nie ma co go chyba, nie ma... Dobra, to ty w takim razie, ja za chwilę do ciebie dołączę, okej?
Dobra, ja tam wysadzę cały
Okej, ja za chwilę dołączę.
Frajer!
lodowiec, pozdro.
A ja, ja jeszcze go pogonię.
Co to tu się dzieje? Elviso podpalił! Uciekaj!
O, co tu się dzieje? Jeszcze Elviso wrócił.
Uciekaj!
Ja walę. Dobra, słuchajcie, biegnę do Abry. Muszę z nim pogadać totalnie. Muszę z nim pogadać, bo to już jest, e, się wymyka spod kontroli. Abra, stary.
Ty nie robisz sobie jaj.
Gościu, ale co, co, co ja? Mieliście zrobić taktyczny odwrót, a wy dalej atakujecie w niego.
Panowie, jestem. Jestem.
Stary, to miał być taktyczny odwrót.
Mieliśmy zrobić odwrót, a ty mówisz mu, ty dawaj, dojedziemy go.
No, to, no bo właśnie mieliście zrobić odwrót. Mówili, że do tajnej bazy. Myślałem, że cały czas chcecie go atakować.
No i jest odwrót.
O kurde. Dobra, wiecie co? Yy, Elviso padł, stary, ja ci mogę wyrzucić jakieś itemki. Stary, ja ci wyrzucę jakieś itemki.
Dobra, bardzo prosił, tak.
Nie wiem, co ci mogę wyrzucić, stary, to ci mogę.
Mam tylko T N T w- ba, i te, i te fa- bazę z bazy, nie?
To ci mogę wyrzucić, to, to. Yy, wyrzucę ci połowę tego, połowę tego.
Stary, nie wytrzymam.
Okej, stary, tyle ci musi wystarczyć póki co. Masz, ma, masz jakieś strzały.
Strzały, stary, strzały, bardzo proszę, dziękuję.
Okej, i słuchajcie, na razie nie wchodźcie do Milionowic, okej? Niech on myśli, że wygrał.
Nie, ale ja robię odwet, stary.
Do.
Nie ma w
Tak.
Dobrze, ej, odwet...
ogóle takiej możliwości. Na Bobowicach robimy odwet.
No dobra, odwet jest okej, ale póki co niech on na chwilę pomyśli, że wygrał, dobra? Bo serio, teraz go nie pociśniecie, nie macie po prostu szans.
No dobra.
Ja też, słuchajcie, jestem na wykończeniu już.
Okej.
Dobra.
Mm, niech będzie.
Dobra, chłopaki, to ja do niego wrócę i ja go ściągnę od razu do Bobowic, dobra? A wy sobie
Okej.
Aha.
możecie wbijać od razu, od razu do Milionowic i fajnie. Dobra, ziomki, wydaje mi się, że sytuacja teraz powoli powinna być e, opanowana. Jest to naprawdę bardzo ciężka sytuacja, bo z jednej strony muszę atakować chłopaków, z drugiej strony nie chcę ich atakować. Tak samo z Milionowicami. Muszę atakować Milionowice, mimo że nie chcę. Co tu się stało? Ja walę, także postaram się naprawdę teraz Bobo po prostu wykurzyć z Milionowic, w sensie wykurzyć, po prostu nakłonić, żeby wyszedł. Bobo, Bobo, oni uciekli, wiesz, oni uciekli mega daleko.
Co robisz? Ło, strzelili w to!
Co ty robisz? Nie, Bobo, to ty strzeliłeś.
Ale ja teraz, oni wcześniej!
What? Bobo, oni już uciekli.
Elegancko lecimy!
Nie, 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 Bobo, poczekaj, oni już uciekli bardzo daleko, nie dogonisz ich.
Na pewno?
Tak, oni powiedzieli, że oni na razie...
Sprawdzę.
Do... Słuchajcie, nie...
Widzisz, jest tam!
Gdzie są? Dobra, ale wiesz co, oni uciekają, stary, tak naprawdę. Ja bym już wracał.
Dobra, to chodź, odpuścimy im ich.
Ja bym wracał. Wiesz co, zabraliśmy im wszystkie itemy, zabraliśmy im miasto, tak naprawdę możemy już wracać chyba do Bobowic, bo jeżeli chciałeś...
Dobra, ale słuchaj, tak nie będzie, że ktoś będzie klać w Bobowicach.
No... Jak? Wiesz co mi się wydaje?
Jak ktoś jeszcze ukradnie coś las, to po prostu wszystko porozwalam.
Wiesz co, no mi się wydaje... O kurczę, no dobra, to w takim razie ja będę pilnował, żeby nikt nie ukradł, wiesz? Ja do tego dopilnuję.
Tak jest, Macioszek.
Zresztą mi się wydaje, że po takim ataku, jakiego teraz dokonaliśmy, to oni nawet nie pomyślą o tym, żeby wbić.
A ja powiem ci, dopiero połowę rzeczy zmarnowałem.
No.
Jeszcze kolejny set mam przy sobie.
Haha. No i dobrze, no i gitara się, a także chłopaki nie mają szans. Także wróćmy do Bobowic, okej? Zajmijmy się teraz stratami, bo wiesz co, mi się zniszczyła totalnie.
Mhm. Żadnych strat nie ma. Dasz mi ten secik i ci naprawię w trzy sekundy.
Ale to ta... No dobra, no dobra, ale wiesz, koksy zużyte, zbrojka, coś tam trzeba ogarnąć.
<laughs> Luzik, albuzik, jest tego sporo.
Coś tam trzeba ogarnąć. Okej, no dobrze, także chłopaki są poskładani, więc Bobo, wiesz co? To ty, to, to wracamy, dobra? Wracamy, ja jeszcze pójdę do swojego domku tutaj.
Dobra. Ja idę zrobić kupę, pozdro.
A, aha, no dobra, to, to ja pójdę w swoją stronę mordeczki. Okej, okej, wydaje mi się, że w takim razie już mamy po ataku, jest to naprawdę, no nie wiem, co powiedzieć po prostu, słuchajcie, bo musiałem, tak jak, tak jak wcześniej mówiłem, muszę atakować, ale też nie chcę atakować, jest, chłopaki myślą, że ich zdradziłem, a tak naprawdę ich nie zdradziłem, no staram się po prostu zachowywać pozory, jest to mega ciężka sytuacja, także jestem mega ciekawy też, jak to się rozwinie, subskrybujcie kanał, bo już niedługo wojna, to dopiero był, słuchajcie, przedsmak wojny. A naprawdę było mega hardkorowo, więc tutaj jeszcze raz powtórzę, zostawcie suba, bo tutaj odcinki codziennie, niedługo wojna i do następnego, yo!